Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziesiątym odcinku z gry Minecraft na moim kanale. Yy, W odcinku smutnym, no bo poprzedni nagra nagrałem pół godziny materiału, spędziłem nad tym materiałem godzinę czasu. Tylko po to, bym zrobił mi sklika i usunął sobie plik z mojego komputera. No ale cóż, w poprzednim odcinku była bardzo długa podróż, yy, po to posadzonki tego drewna oraz świerku. Yy, No jak możecie u- zobaczyć, no podróż była udana, tak. Podróż była udana, ma tam sadzonki jedne rosną, tutaj już urosło. I cóż mam rzec, no smutne wieści, tak, smutne wieści, no bo no kurde, no materiał, no pół godziny widzowie materiału, yy, przeszło godzinę z nagrywania tego, niestety poszło na marne. Ale cóż, ja, żeby was nie zostawić, y, dziesiątego stycznia, czyli dzisiaj, bez odcinka z Minecrafta, robię dla was specjalnie, nagrywam kolejny, drugi już odcinek z tego, yy, czy, no, no drugi, no dla was pierwszy, <laughs> a dla mnie drugi już w jeden dzień. Yy, będziemy mianowicie budować sobie w tym odcinku, yy, ten, yy, będziemy budować sobie magazyn w tym odcinku. Troszkę z tego co wiem, no to tak sobie popatrzyłem na ostatnie nagranie, muszę troszkę ciszej mówić, a dokładnie to zmniejszyłem sobie gaina na mikrofonie. Yy, I co? Pójdziemy się zaraz przespać, ale to zaraz. Tutaj sobie zrobimy... No musimy się rzucić, powiem tyle, musimy się rzucić. Bardzo była udana podróż, powiem tyle. Muszę się również przespać, ale to mniejsza. Mm, pyk, pyk. Oj, to się połączyło źle, bo tu chciałem mieć tylko to, ale mniejsza o to. Dawaj tu wszystko. Pyk. Podnieś mi to drewno. Daj mi to, niech się to przepali. Zjedzmy to. Pójdźmy spać. Oho, wyłączył mi się drugi monitor. Nie wiem dlaczego. I już się włączył z powrotem. No przerwało kabel, muszę go tam sobie umieścić, yy, bardzo dobrze, muszę go tam sobie umieścić, najlepiej to taśmą przykleić. I będzie wtedy wszystko git. Yy, dobra. Zróbmy sobie, jak już jesteśmy, od razu drzwi z tego. Pyk. Żeby było, a skrzynki sobie dorobię potem, poza odcinkiem, ze zwykłego drewna. Ale dobra, mamy to, mamy też i to. Idzie by go umieścić. Umieścimy sobie go tutaj. Szczerze mogłem wyrównać teren, ale nie chciało mi się, więc umieścimy to trochę dalej. Czyli tutaj. Potrzebuję troszkę sobie skopać ziemi.
O, tu nawet jakiś cave'ik lekki. Ale no, muszę sobie ściszyć tę grę, bo się troszkę za głośno zrobiło. Yy, I ten. Wyrównamy sobie lekko teren, gdyż no bez tego to się nie da po prostu. Również sobie ogółem nie chcę, nie chce mi się streszczać tamtego odcinka, bo bardzo dużo rzeczy było zrobionych i najlepiej jakbyście to wszystko zobaczyli, ale nie zobaczycie, bo jestem na tyle głupi i upośledzony, że usunąłem sobie tamto nagranie, a chciałem zmienić po prostu nazwę, więc no. Więc mój stan upośledzenia jest bardzo wielki, bym mógł powiedzieć, ale no cóż, trudno się mówi. Tutaj jakoś sobie dorobię jakieś schodki i tak dalej. Mianowicie tak, tutaj będzie front, tak więc raz, dwa, trzy. Myślę, bez sensu robić wyższy. I tutaj raz, dwa, no trzy. To sobie musimy skopać. No. I tak, tutaj potrzebujemy podmienić podłogę na pewno w środku. Tak więc na jakiej mniej więcej długości będę chciał zrobić, no to tak będzie. Myślę, że no to takie małe, no nie będzie to też jakoś, widzowie, duży budynek, nie? No bo to jest po prostu magazyn. To ma być po prostu magazyn, a nie jakieś wielkie bardzo budynki. Yy, skopię sobie jeszcze tu, hop, hop. No i tyle by, myślę, wystarczyło. Tu cyk, cyk. No i tutaj będzie ten. Tutaj sobie wydłuży, wyłożymy podłogę. Pyk, pyk, pyk. Hop, hop. Odcinek będzie krótszy, bo chcę to dzisiaj zmontować, bez cięć najlepiej. Tak więc no, będę się raczej chciał pośpieszyć, więc może nawet i na odcinku tutaj postawimy ten. Mm, zrobimy e, te, jak to się nazywa, widzowie? Brakło mi tego słowa. Skrzynki, więc no. Yy, dobra, jak to wygląda, jak to wygląda? Wygląda to spoko, tylko tutaj bym mógł i lepiej by to wyglądało, jakbym zrobił hop. A jak to wygląda, jak zrobię pyk? Nie da się tego. Mam może tarczę przez to. O, no, zrobimy tak. No i to już jest, widzowie, klasa światowa, powiem tyle. To jest, widzowie, umiejętności w budowaniu. E, dobra. Tutaj cyk, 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 cyk.
I jeszcze pyk, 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 pyk. Oraz pyk, pyk, pyk i pyk. Tutaj idą dwoje drzwi. Tylko to by mogło być w drugą stronę umieszczone. Kurde, nie w taki sposób w drugą stronę umieszczone. Dobra, się chyba nie dogadamy z tymi drzwiami. No ale rozumiecie to? O, no i teraz elegancko, teraz elegancko. Musiałem się skupić po prostu. Pyk, tutaj trzeba pyk, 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 pyk. No i mamy elegancko. Jeszcze tutaj sobie musimy zabudować yy, ścianę. Może jakieś okno bym zrobił. Może, może tak, może nie. Jak coś, to będzie się, to się to zrobi, bo to jest takie coś, że mogę sobie to zrobić w każdym momencie. Nie jest to realne życie, że muszę zmieniać jakieś ściany, bo się zawali coś. Więc no. Wyglądałoby to tak aktualnie. Tutaj sobie musimy zrobić hop na razie. Tutaj będą schody spokojnie. I zrobimy sobie lekki daszek. Lekki daszek sobie zrobimy. Z trochę schodków, więc musimy dobrać sobie troszkę drewna. Eee, tak więc hop. Oraz jeszcze zwykłe drewno. Miałem swego czasu bardzo dużo tutaj drewna zwykłego. Tutaj mamy akacjowe, sobie zestakujemy z tym. Mm. To nie, bo ja chcę skrzynki, widzowie. Ja chcę do skrzynek, ale trudno. Najwyraźniej zrobimy z tego i też będzie. Tak więc dobra, tutaj robimy deski. Mamy bardzo dużo desek. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Na oko tyle. Wystarczy. Oraz y, skrzynki. Czyli hop, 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 pyk. No. I myślę, że osiem skrzynek takich eleganckich na razie powinno starczyć. Jest to, no nie ukrywam, no troszkę dalej od mojego domu. Ale no cóż, tutaj mi się nie chciało równać terenu. Ale to się kiedyś jakoś zrobi tutaj jakieś szybsze przejście być może. Tutaj idę hop, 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 hop. No jak, no jak do jakiegoś pałacu bym mógł powiedzieć, tak? Jak do pałacu jakieś wejście. Tutaj szy-, szybkie wejście na dach. Mm. I co? No i hop, hop, hop.
Bardzo mi się podoba to drewno i jestem le- lekko dumny z siebie, że to zdobyłem. Tylko jestem zawiedziony z siebie, że straciłem tamto nagranie z tego. No bo siekierka była ogółem. Według mnie jakbym to powycinał elegancko, to sto wyświetleń byłoby jak nic, nie? <laughs> Ale no niestety, za głupotę się pła- za głupotę się płaci. Więc no, ja płacę dosyć często za głupotę. No i co? No i tutaj byśmy sobie już zrobili zwykłym hop. Hop. Myślę, że byłoby git. Tak więc hop, hop, hop. Nawet od środka muszę sobie tutaj y, przynieść kilka pochodni, bo się moby będą mi respić, a tego bym nie chciał. No bo tutaj będzie ciemno po prostu. No bo ciemne deski to ciemno będzie również. E, dobra, daj mi tutaj skrzyneczki. Hop, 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 hop. No i na razie tyle skrzyneczek wystarczy. To jest mój piękny y, magazyn. Tak, jeszcze w sumie tabliczkę mogę zrobić. I napisać magazyn. Jak już tak robimy wszystko, to zróbmy to. To już to zróbmy, mianowicie tak, to było... Pierw potrzebuję patyki, potrzebuję cyk, cyk, cyk bodajże. Tak, tak, fajnie, ciemno, ciemna dębowa, ciemnodębowa tabliczka. Miałem tu gdzieś taki świecący się atrament. Ciekawe, czy to by coś dało do tego. O, jest torbiel ze świecącym atramentem. Nic to nie da, dobra. <clears throat> Ale okej. Okay. Damy sobie to za to tu. Idziemy z tą piękną tabliczką. Magazyn, magazyn. Gotowe. Może jak ten pyk. O Jezu, ty, jak, jaka siekierka. I te mów. Hop. Magazyn itemów. No i elegancko sobie tu widzowie wchodzicie, wszystko. No to już tak bez potrzeby mogę sobie to zabrać. No siekierka, powiem, powiedziałbym tak, siekierkowski nie. E, dobra, tym się robi screeny, tutaj ten F pięć, F pięć, pyk, zamykamy ten. I co? F dwa, pyk, pyk i jest wszystko. Mamy wszystko. Mm, to sobie zapiszę, jak skończę nagrywać. Jeszcze tutaj sobie zrobimy... Mm, Obora, dl- obora dla krów. Gotowe. No i wszystko jest, nie? Tylko tutaj, no tu by było bardziej równo, ale mniejsza o to. Yy, nie, doczep, nie sz- czepiajmy się szczegółów, tak? Yy, I co? No i na ten odcinek to byłoby wszystko, tak? Krótki odcinek, treściwy, dwanaście minutek, elegancko, wszystko git. Yy, jeśli odcinek wam się sp- spodobał, no to wiadomo, zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napiszcie jakiś komentarz, tak? Ja się z wami żegnam, do następnego, trzymajcie się, cześć!